Cześć, ekipa WK z tej strony i dzisiaj będziemy malować na płótnie. Takie były reklamy proszku do prania.
A czym będziemy malować?
Kojarzysz? Poczekaj.
Twoją fryzurą!
Dobre! Dobre! Ale kojarzysz to?
Salvador Dali.
Czy nie kojarzysz tego?
Nie wiem.
No właśnie mogą widzowie nie kojarzyć, młodsi. Były reklamy na przykład proszku do prania i tam było, wiesz, spróbuj nowego Vizir! O tak!
Bo po prostu w innym języku mówił, czy tam po prostu coś udawał, no, no.
To świetnie. Tak, i dubbingował, tak, musieli dubbingować, no. To było takie charakterystyczne w naszych czasach, teraz może już tego nie ma.
To jeszcze takie są reklamy.
Ale
Są.
Dobra, boomerska wstawka odhaczona, co robimy?
Vizir taki był i tak dalej. Odhaczone panowie, ma za nami prawdziwe płótno. Takie, na którym malował Matejko, Da Vinci i kto jeszcze?
Salvador.
Salvador Dali, Van Gogh, kto jeszcze?
Van Gogh, tak?
Trump.
Nie wiadomo, kto malował na takim płótnie.
21 sierpnia, godzina 17, wielkie otwarcie drugiej plenerowej siłowni DZIK GYM we współpracy z naszym nowym partnerem Decathlon, który chce, żeby siłki zewnętrzne nie były tylko ławkami, ale prawdziwymi siłowniami. Już w środę, 21 sierpnia, przekonamy się, kto jest najsilniejszy na targówku, na konkursie wyciskania leżąc. Siłownia prawdziwa, darmowa, targówek, geodezyjna, 76, to najsilniejszy. Środa, sierpień, Decathlon, WK DZIK.
Dokładnie. A więcej informacji znajdziecie na Decathlon Go. Do zobaczenia.
Słuchajcie, sprawa jest prosta. Dzielimy się na dwa zespoły, ja z Roburem, Saker z Pączkiem.
Damę z owieczką.
Jedna osoba maluje, będzie to Robur i Ponczek z każdej drużyny, a my udajemy się do pokoju zwierzeń i nie widzimy, co malują. Oni wiedzą, co malują, my nie wiemy, co malujemy.
Ale to jest zajebiste.
Robur wie, co maluje, ja nie wiem i będę musiał improwizować i chodzi o to, kto najlepiej odwzoruje to, co znajduje się za kotarą.
Będziecie mogli przeanalizować, co się dzieje na obrazie i przygotować na przykład barwy dla nich, albo coś naszkicować już.
Dobra. I musimy już naszykować kolory.
Albo już możesz wybrać sobie i szkicować.
Nie mam ołówka.
No, masz tylko farby.
Tylko farby mam.
Pamiętam, bardzo chciałem w Kroka 2 zagrać. Pojechaliśmy na stadion dziesięciolecia kupić. Okazało się, że...
Boomerska wstawka numer 2 ogólnie.
Kiedyś było coś takiego, nie? Generalnie kupowało się piraty, bo...
Jarmark Europa. Znaczy ktoś kupował, podobno.
Kolega mówił.
Tak, kolega kolegi kupował piraty. I co? No i gówno, kurwa.
30 sekund.
Było tylko menu było tylko wypalone na płytę, obraz w PNG, menu.
Ty. Ja kiedyś kupiłem jakiś film, nie pamiętam teraz jaki, ale przychodzę do domu, a to płyta R.
I tyle.
Kelly'ego. Ty, muzyka. To nawet nie był film.
O, tu tak nie.
15 sekund do końca.
5, 4, 3, 2, 1. Koniec.
Kurwa, ta minuta mnie wkurwiła.
Zmiana.
Łatwo myślę, że to będzie.
O. No co, moje przemyślenie jest takie, że dzik mały, 250 ml, wszedł do Biedronki. Zapraszam wszystkich. Batoniki nowe, pyszne w Lidlu.
Fajnie, fajnie, no.
Lecisz.
Już lecę.
Kurwa, mój kompan ubrudził stół, no.
Ale ciekawe przeżycie, nigdy nie. Dokończę za niego kawałek tułowia.
30 sekund.
A tak poza tym to zrobiłem szkic obrys i mam nadzieję, że Saker skojarzy zdjęcie.
Ale bardzo szybko zrobiłeś to i tak jakby już jakość tego obrazu popsułaś.
Bo ja chciałem linię zrobić, żeby on w ogóle wiedział, o co chodzi.
Ja kolorem cienistym, cielistym zacząłem, żeby on wiedział, żeby tam starać się, może się kapnie, o co chodzi.
Tak.
Dobra, na razie możemy mu pomóc. Prawdopodobnie to będzie głowa. Wiem, że rysuje się najpierw zawsze taki owal.
15 sekund.
Nie wiem. Wystarczy.
No ja chciałem, tak, wyszedłem z tego, że jakbym zaczął malować, właśnie odwzorowywać to, co jest, to że on nie dokończy dobrze i tylko mi najebie, nie? Zobaczymy. I czemu on nie rysuje, Saker?
Coś tam domalował.
Co ty gadasz?
No, a jak siądziemy, tak?
Start.
Chujnia.
Co zrobiłeś?
Nie no, ciało dorysowałem.
Ja kilka guzików dorysowałem i parę linii pociągnąłem dłużej <laughs> niż były.
Ale podoba mi się to. To podoba mi się.
Ciekawe, no.
Ciekawe, co z tego wyjdzie, nie?
Kurde, to twarde.
Ogólnie zasada jest taka, że jeśli wasz kolega z drużyny coś namalował, to nie możecie tego specjalnie zamalować.
Dlaczego?
Musi to być część pracy. No bo to by było za łatwe, gdybyś tylko ty tutaj coś robił. Musi pozostać jakaś część od nich.
Ja myślę, że ja bardziej zepsułem niż ty.
Żeby on tylko żeby wskazówkę jakąś zostawili, nie?
Jak spojrzałem na wasz obraz. Nic właśnie, u mnie nie. On po prostu, jak on chciał, u mnie chciał jak najwięcej kresek przenieść. Bardzo niechlujnie dużo najebał względem was, ale bardzo niechlujnie.
No, ty miałeś całą osobę już, nie?
Tak.
30 sekund.
O, taka szarówka, co?
Mm.
Za chwileczkę, nie? Za 4 miesiące.
Szybciej.
Szybciej nawet. Daj spokój.
Wrzesień już pewnie.
Pięknie.
Kaszana się zrobi.
5, 4, 3, 2, 1.
W oczy.
No właśnie dużo mi zajęło czasu w ogóle wyjmowanie farb, więc nie wiem, może przez to, że mam tylko minutę, to wyjmę wszystkie farby i poświęcę po prostu na to jedną rundę.
Fajne, chciałem też niebo, no nie wiem, nie wystarczy mi czasu.
Zastanowię się.
Kiedyś odpalam czas.
<laughs> Co to jest, ty? Czekaj, kawałek...
No.
To jest drzewo.
Ja zrobię to.
Ale nie dało, no dobra.
Mi się w ogóle przypomniało, że Filip to przygotowywał. Tu może być coś w ogóle nie tak.
To może być co... Już?
Że na przykład już czas leci?
45 sekund.
To może być coś całkowicie spierdolonego, saker.
Że w ogóle może my nie mamy malować. Dawaj, nie malujemy.
Chciałbym to dobrze wykonać.
Mam nadzieję, że Saker coś tam porobi, nie? No bo jak przyszedłem, to on tylko guziki zrobił, wiesz, niech uruchomi trochę głowę, niech domaluje coś.
No.
I się okaże, że my wygramy, czaisz? To jest kurwa Asterix jakiś? Co to kurwa jest?
30 sekund. Asterix.
Ja nie wiem, co tu domalować, ty. Nie chcę nic...
Daj się ponieść.
Nie bój się, owca. O to w tym chodzi, żebyście zrobili to razem.
Oj. No wiem, ale co tutaj, co tu... Nie wiem, ty, nie mam pojęcia, co tutaj zrobić. No to trochę mu nakreślę. O kurwa, ty. Trochę mu podkreślę.
3, 2, 1. Koniec czasu.
Sylwetkę mu trochę podkreśliłem i czas by zmienić się. Uśmiechnij się, kurwa!
Ładnie, ładnie, ładnie.
Czas.
To dorobił paski, mam paski.
No dobra. Dobra.
<laughs> Jazda!
23 sekundy.
Drzesz tego ryja, kolego, drzesz tego ryja.
Co to jest? A, Cyberpunk.
Cyberpunk.
Drzesz tego ryja, kolego, drzesz tego ryja.
Ale ładne. Bardzo ładne.
10, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec.
Ale było fajnie, jak pamiętam, jechałem na święta do Kai i na laptopie grałem do 4 nad ranem.
Nie da się tego wyjąć?
Kaja spała, a ja grałem w to. Mam zajebiste wspomnienia z tego i co?
Ja tak miałem z medium.
I to jest stracony czas, bo grasz w gry na komputerze? To jest pierdolenie.
Absolutnie.
Gorzej jak to konsumuje twoje życie i cię niszczy.
Lecimy.
Do malowania uciekać, tylko namalujcie dużo, a nie. Parę tych maźnięć zrobią i wszystko za nich malować trzeba.
O!
Czas. Start.
No dobra, no... Co tutaj można namalować? Oj, oj, oj. Bierzemy sobie farbkę. Może się przyda ta.
Kurwa, gdzie on te pędzle rzuca? Bęcwał. Nie wiem, gdzie jest czerwony.
Mam nadzieję, że przyjdę, a saker mi wypierdoli piękny, wielki kanion w tle. Myślisz, że jest to możliwe?
Kurwa, nieporządek zawsze jest.
22 sekundy do końca.
Możliwe, no ja mam tam bardzo dużo drzew, takich jesiennych. Nie wiem, czy jakby zacząć to malować. Po prostu jeszcze może jakieś drzewo, jakieś coś a la choinki.
Mhm.
Nie wiem, czy niebo, to bardzo dużo czasu by mi zajęło tam teraz niebo.
Bardzo długo się maluje, nie?
Bardzo długo się maluje.
10, 5, 4, 3, 2, 1.
Pamiętam jeszcze jedno wspomnienie. Byłem w kafejce, kurwa, i widziałem, jak właśnie duele robili na miecze świetlne.
W kafejkach?
I nie wiedziałem, jak oni to robią, nie? W kafejce internetowej, a to się okazało, że jest tryb multiplayer.
Ja to nie widziałem, żeby... Nie widziałem, żeby w kafejce w życiu ktoś grał w coś innego niż CS.
No, macie trochę bonusowego czasu, bo akurat się tutaj zamotałem.
Już?
No tak, lecimy, lecimy.
Owca z tym żółtym potrafił nawet.
No wiadomo, że to jest niebo, to nie ma co.
30 sekund.
Ech.
15.
Ale fajnie tam, nie ma tam słońca, ale fajnie pociągnął. Że jest jakby tam niebo, wiesz, drzewka.
Tak? Mm. U mnie saker nie trafił. Nie domyślił się, że to jest on.
O, dobrze wstrzeliłem się. A wy macie Messiego jakiegoś. Ale my kogo mamy? Jakiś drwal?
Czas start.
Mi żółty pędzel w piździe jest.
Ciekawe, brodę mu
Ja nie wiem, co on robi, naprawdę, kurwa, mega pepa to jest.
nie domalował mu brody, nie?
To on.
Tak?
Nie domyślił się chyba, że to jest jego zdjęcie. A ma charakterystyczne łuki, robiłem z ust.
No.
Charakterystyczna ta fryzura.
No.
A on mi zamalował to. Także, kurczę, może teraz zyskujecie przewagę po tej rundzie.
Nie wiem, czy brodę mu domalował.
Robię mu złoty łańcuch.
Może trochę tak.
28 sekund.
O kurwa, za ładnie. Troszeczkę kolega będzie z kraju tak, kwitnącej wiśni.
3, 2, 1. Dziękuję.
A to zjebałem. Chujowa rundka, jak coś, według mnie.
Ile jeszcze rund mamy?
Teraz jedna, oni i koniec.
A to czekajcie, bo ja muszę schodzić sobie.
Jedna, oni i koniec.
Czyli to jest wasza ostatnia szansa na uratowanie tego. Czas start. I dam wam tutaj z półtorej minuty. Albo nawet dwie. Zobaczymy.
Malowanie.
Jaką masz taktykę?
Nie mam taktyki, nie wiem co tu, no czekam na jego krok jakiś. Nie chcę za dużo dodać do tego obrazu.
Bo ja na początku starałem się jakby kontynuować pracę Ponczka. Potem sobie przypomniałem, że Filip jest właścicielem kanału i zacząłem lecieć na freestylu. Staram się zrobić randomowe w chuj rzeczy robię.
Tak? Dodajesz dużo rzeczy od siebie? No to ja bezpiecznie gram.
No, ciekawe.
Zobaczymy, czy się opłaci.
O co tu chodzi? Czy odwzorowanie wygra, czy nie wiem, większa abstrakcja.
No, ciekawy jestem.
<clears throat> Właśnie teraz zrobiłem złoty łańcuch.
Spoko, może być na plus.
Gold chain.
Robur, gdzie ty to widzisz?
To są choinki, kurwa! To są choinki góry, kurwa! Mówię wam.
Dobra, macie jeszcze 30 sekund.
Ale gorzej jak, wiesz, zabierzesz mu miejsce.
Gorzej jak to przejedzie. Możliwe, możliwe. A nie, miejsca nie, bo on tam już pokreślił wcześniej.
Mhm.
Wygląda teraz jak Obelix ze złotym łańcuchem, nasza postać.
Mhm.
Pomalowany jak zjeb. Z makijażu.
15 sekund.
Nie wiem, co rysować jeszcze.
Minecraft się skończył. Przeszli Minecrafta, ty. Przeszedli Minecrafta, ty!
Przecież jest Minecraft.
Jest to wasza ostatnia tura, więc macie półtorej minuty.
Ty, ładnie.
Potem się spotkamy.
Ładnie się robi.
Filip, Ponczek z Roburem już mogą tu być, nie?
Co? Tak.
Bo to jest ostatnia.
Czujesz to?
Jak na bierzmowaniu.
Co ja mam w głowie?
Tak.
O, ładnie wykminiłeś, że tutaj nie ma.
Chyba dopełniasz, wiesz?
No tak.
Dopełniasz dzieła, Michał.
Gwiazdy? Okej.
Fajne to płótno, co?
Albo słońce po prostu.
O kurwa, to jest białe? Fajne, no.
Uśmiechnięte, tak? Dobra.
Kurwa, saker. No, przekazuję ci.
No rozumiem, coś z głową, ale nie wiem kurwa co. No uszy? Masz.
Nie, ja tobie przekazuję, co to jest.
Co, zmarszczki kurwa masz? Na czole. Masz.
Ile tam czasu?
A wiesz kogo rysujesz?
Czas jaki jest?
Mnie?
20 sekund.
Tak. O kurwa.
Nie mogę podpowiadać, tylko zapytałem ciebie, czy wiesz.
To mocne. Ale to się klei ogólnie, spoko. No to co?
6, 5, 4, 3, 2,
No jest git.
Nie, nie wymyślisz.
1.
Musi być.
Nie wiem, ty. A.
No, zobaczmy reakcję ich, jak odsłonimy, bo to będzie gruba reakcja. Jak odsłonimy, co my rysowali.
Poczekajcie. To wygląda jak Diego Armando Maradona dla mnie.
O właśnie.
No, koszulka Argentyny.
W prime. No.
Dla mnie Obelix.
A tu saker?
A to nie wiem.
Drwal, ten, jak Tin Man z Alicji w Krainie Czarów, tylko że drewniany, a nie metalowy.
Tu jakiś, nie wiem, niby drwal w takim fartuchu.
Ale tak szczerze, myślę, że to jest owca, a to ja.
Tu jakiś drwal niby, ale wiesz, o co chodzi.
Tak, ale jak już mam, jak mam szczerze zgadywać, to to jest owca, a to jestem ja.
Nie ma brody.
No.
To za to jest już punkt?
Ty, ale to płótno, fajny ten obraz.
Może.
Fajny.
No ogólnie sami ocenicie, kto zrobił lepszy. Ja nie będę się tutaj wcierał.
No.
To zobaczmy.
Ten uśmiech słońca dał.
Zobaczmy, no. O, faktycznie.
<laughs> Kurwa. Ty! Niebo rozjebałem! W
No.
Rozjebałeś, tak.
Kurwa,
Tylko
ostatniej chwili
no.
potem te słońce zacząłeś napierdalać i już
robiłem.
No
No
czułem...
moją...
ale patrz, jest żółte.
Ale tak, ale ogólnie trafiłeś chyba, bardziej pamiętałeś ode mnie, bo ja ci przekazałem
My mieliśmy
No.
to i ty lepiej wiedziałeś.
takie tło dziwne. My nie mieliśmy takiego tła, gdzie masz właśnie na przykład wielbłąda.
No.
Schematu nie miałeś
Tylko właśnie
Znaczy, tu złoty taka
nieba, nie?
choinki.
jesień jest u nas. Oni trafili lepiej z klimatem.
Tak.
My całkowicie nie trafiliśmy, w sensie trafiliśmy, z porą roku nie trafiliśmy. Powinien być bardziej pomarańczowy u nas.
Nie no, jesienne co nie?
No, a jest, zobacz, u nas jest za zielono.
Ale...
Tak mi się wydaje. Za zielono jest u nas. A no, niebieski jakiś jest, ale... Ale tutaj zobacz, to żółto na instynkt, a patrz, najwięcej żółci.
No nie No nie powiedział, no jest jesiennie u nas też, ale tak jakby tam jest na tym obrazku powiedzmy, że w cieniu są, w ciemności te drzewa.
No.
Nie ma niebieskich drzew, tak?
No.
Myślę, że na 10 minut to dużo wyciągnęliśmy.
Kanion.
Kurczę. No z jednej...
Zwłaszcza, że ja od połowy myślałem, że zmieniłem taktykę. Że nie starałem się dokończyć ciebie, tylko robiłem jak największą abstrakcję, bo pomyślałem, że Filip to Filip.
I trochę ci wyszło. Dopełniłeś dobrze.
No.
Uważam, że nasza jest, lepszy jest technicznie nasz obraz. Troszeczkę teraz nie dokończyliśmy tej twarzy, kurde. Mogliśmy... Bo wy macie kierunek, nie wiem, przedszkolaka, a u nas to wiesz, jest niedokończony, bo ta twarz jest niedokończona.
No.
Jakbyśmy obrali jakiś kierunek, byłoby kurczę dopełnienie, to byśmy was tak jakby w ogóle już
No.
Jak to ocenić?
moim zdaniem stylistycznie pokonali. No wy macie bardzo dobrze odwzorowane,
Kto odwzorował więcej elementów obrazu?
ale mniej mi się podoba.
Ja chciałbym tylko zauważyć włosy, że bardzo mi się podoba tekstura włosów na obrazku Sakera Pączka.
Fajne, no.
No...
U was tutaj nie ma takiego elementu, który by się wyróżniał.
Ale to wygląda jak cornrows, wiesz? A on nie ma cornrows. Też kurwa, to wygląda jak włosy Xzibita, nie?
To jest cornrow dla ciebie?
To jest cornrow! Tak, to jest dla mnie cornrow.
Wiesz, jak cornrow wygląda?
To jest cornrow jak Allen Iverson, Carmelo Anthony miał w prime i Xzibit.
Cornrow jest przy czaszce.
No.
No ale to jest taka czar.
To jest kurwa afro.
I ja widzę takie, że masz zjebaną głowę, w sensie, że masz głowę jak żarówkę przez to i masz cornrowsy. Serio. Ja widzę cornrowsy. Dajcie znać, czy widzicie cornrowsy, widzowie.
Ej, widzę też to. Widzę.
Carmelo Anthony wpiszcie cornrows albo Allen Iverson.
Czyli, że ja mam taką głowę, tak?
No właśnie tak!
Mówisz o tym.
<laughs>
No właśnie to mi robi to złudzenie, nie?
Ty, jakie złudzenie.
Niedobrze.
To co, jakbyście mieli wszyscy ocenić od 1 do 10? Obraz jeden i drugi.
O kurwa.
Zobacz.
No dobra, nasz bym ocenił na 7, bo brakuje tej twarzy.
Też 7 dałbym, no.
A ich bym ocenił...
Ich tak bym ocenił na 8, ale kaktusy mi się nie podobają.
No za to, że trafili, nie? Czyli to daje ten punkt, powiedzmy, 8 dla nich, bo odwzorowali, ale sam obraz? Trochę warsztatu brakuje.
Tak.
Tylko trochę.
Jeżeli chodzi o sam warsztat, u nas więcej, ale nie... Rozumiem, że też oceniamy odwzorowanie, tak?
Czekaj, warsztat.
No łącznie wszystko.
To zobaczmy na waszą twarz i na naszą twarz.
Łącznie, no to 8.
Gdzie wy macie lepszy warsztat?
Tak, my nie dokończyliśmy twarzy.
Tak?
On dał tylko tak jakby rysy, początek,
Ale zobacz te
Tin Man, serio.
zalążek twarzy.
liście, zobacz te choinki, kurwa, człowieku.
No zobacz, kurwa, weź się przyjrzyj. Patrz, nie masz słońce na... Patrz, gdybyśmy rysowali jak wy, byśmy dali słońce, wiesz o co chodzi?
Ta.
No.
Półkole i kurwa promyki.
Ta.
A tu zobacz, tutaj jest żonglerka z tyłu, nie?
Mhm.
Bo ja widzę tego wariata, nie?
Tymi kolorami.
U was. Twarz. Tin Man.
No.
Ten nos.
Mhm. No to ja bym ocenił nasze na 8, a wasze na 7. Tak uczciwie, moim zdaniem.
Ja bym dał remis, bo tu jest lepsza technika, a tu lepsze odwzorowanie. Nie da się tego ocenić moim zdaniem.
Na przykład u nas ta choinka, jak teraz tak patrzę, tu ogólnie to drzewo, nie? To jest perfekcja.
No ładne.
Czy ty, Filip, oceniasz, czy jak to jest?
No mogę ocenić, jeśli nie możecie się sami zdecydować, chociaż wiem, że przewaga była tutaj po jednej, chociaż no Ponczek ocenił swoje lepiej z drugiej strony. No, moim zdaniem obraz po lewej stronie jest i technicznie, i jeśli chodzi o odwzorowanie lepszy. Jeśli miałbym ja to oceniać. Co prawda koszulka Argentyny wyszła zamiast swetra i koszuli.
Dobra. No to ja się zgadzam, no. Znaczy nie zgadzam się z jednym. Technicznie absolutnie uważam, że nasz jest lepszy, ale zgadzam się, że wygrywają odcinek.
No. Tak.
Wiesz co, technika? Chyba te włosy mnie kupiły, że jest ta tekstura pędzla na nich.
Cornrowsy?
No.
Spoko.
Ale drzewo ładne, szczerze, to lewe.
No nie, drzewo jest kurwa perfekcyjne.
Właśnie o tej technice, co mówię, no to u nich te drzewa.
Mhm.
Drzewo jest pojebane, serio.
Ale zrobili, zobacz, ręce i korpus i szyję zrobili
Popierdolone jest drzewo.
No.
techniką z drzew i to wyszło po prostu jedna plama. Nie ma w ogóle żadnego szczegółu tu. No jest po prostu taką.
Ta twarz, gdybyście może się bardziej skupili na postaci, to tutaj by była jakaś większa konkurencja.
Tak. Czy kapitalnie teraz.
Kapitalnie. Teraz to już nie jak twarz.
Ale powiedzcie, że kurwa nie ma czegoś ta twarz, nie? W tej twarzy. Jest trochę kurwa.
Ja już nie widzę twarzy w tym twarzu.
Wyrobiłeś. No wyrobiłeś to.
Nie, nie, nie.
Nie ma twarzy w tym twarzu już, serio.
Ładnie.
Była lepiej twarz wcześniej.
Patrz, trochę trzeba właśnie, nawet nie wiem czemu to robię. O, takie... Wiesz o co chodzi?
No nie ma twarzy, no zjebałeś obraz.
Może rewanż na dużych formatach i każdy będzie malował na dużym formacie i jakiś obraz.
Perfekcja.
Jeden obraz będzie.
Rewanżyk?